Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Matt. Kilka osób pytało mnie już wcześniej prywatnie, czy mógłbym z racji zbliżających się wzrostów zacząć robić troszkę analiz na rynku krypto. Także idę za ciosem i stwierdziłem, że po prostu kilka swoich analiz zrobię w najbliższych kilku tygodniach. Oczywiście pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie i zobaczycie na moim kanale, nie jest żadną poradą inwestycyjną, nie jestem żadnym doradcą finansowym. Wszystko, co zobaczycie tutaj, jest tylko moim skromnym zdaniem i publikuję to tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. Także dzięki ogólnie za całe wsparcie mojego kanału. Dobiliśmy już do tysiąca siedmiuset subskrybentów, także dzięki za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. No i przejdziemy sobie teraz do wykresu. E, wykres Bitcoina. Mamy tutaj wykres miesięczny na początek. Jak widać tutaj od grudnia zaczęliśmy powolutku do góry e, iść, tak, od zeszłego roku. Cały ten rok mamy, że tak powiem, wzrostowy na Bitcoinie z małymi tutaj korektami. No i ostatnie dwa miesiące tutaj mamy typowo wzrostowe. No i widać ewidentnie, że ta miesięczna świeczka wybiła tutaj tą płynność, która znajdowała się na poziomie czterdzieści osiem i pół tysiąca. No i mieliśmy tutaj mały zawrót. Także przechodząc sobie do wykresu dziennego, tak, możemy sobie zobaczyć, że po dużych spadkach tutaj, które nastąpiły w piątek, mieliśmy teraz dwa spokojniejsze dni weekendu na, e, i cena tutaj oscylowała w okolicach czterdzieści dwa dziewięćset czterdzieści do czterdzieści trzy dwieście sześćdziesiąt dwa dolary. Tak? Widać tutaj ewidentnie, że mamy zostawiony bardzo duży imbalans, tak, na dniówce widać tutaj bardzo duży imbalans. Jednak e, z racji tego, iż to jest Bitcoin, nie chciałbym tutaj jakichś długich prognoz e, sugerować, z racji tego, że tu jest bardzo duża zmienność, w szczególności teraz, gdy S E C zatwierdził E T F-y na Bitcoinie. Także mm, sądzę, że skupimy się na wykresie czterogodzinnym. No i co tutaj możemy zobaczyć? Aktualnie pobieramy wykres z giełdy O K X, tak? Na innych giełdach wykres może się troszeczkę różnić, jednak ja tutaj korzystam sobie z giełdy O K X. I zobaczmy.
Widzieliśmy, że w tym miejscu cena tak, dobiła do poziomu czterdzieści tysięcy dwieście sześć dolarów, tak, nie została przebita tym tutaj knotem, następnie wyjechała ku górze. Mieliśmy tutaj retest tego poziomu, nie zamknęliśmy się poniżej, e, poziomu tego knotu i wyjechała cena dalej ku górze, tak. Następnie po naszym ostatnim dużym spadku, który nastąpił trzeciego stycznia, widać, że akurat z tej giełdy było, e, w sensie no, na tym wykresie, który jest pobierany właśnie z giełdy O K X, widać ewidentnie, że ten poziom został, e, tutaj zebrany, czyli ta płynność tutaj została zebrana, no i cena Bitcoina już tutaj nam nie powróciła, tak, idąc do góry, robiąc tutaj break of structure kolejny w tym miejscu, tak, wybijając ku górze coraz to wyższe poziomy. Także w tym miejscu możemy sobie zaznaczyć sell side liquidity, tak, czyli naszą tutaj zebraną płynność. Tutaj mamy buy side liquidity, tak, również tutaj zebrana płynność. E, płynność w tym miejscu jest, e, zebrana dlatego, iż, e, mieliśmy tutaj, jak widać, bardzo duży, e, w ciągu jednego dnia jedna świeczka, tak, miała bardzo duży tutaj, e, rozmiar, tak, od czterdziestu i pół tysiąca aż do czterdziestu czterech tysięcy sześciuset pięćdziesięciu pięciu dolarów, tak, czyli różnica czterech tysięcy dolarów na samej tej świeczce. Cena zjechała w dół, zabierając nam płynność już spod tej świeczki, tak, mieliśmy wyjazd do góry, no i następnie zebranie płynności z tej świeczki i zjazd w dół. Tak, czyli tutaj mamy płynność, która została zebrana, tak, i tu mieliśmy również płynność, która została zebrana. Jednak musimy pamiętać o tym, że, e, w Smart Money musimy szukać miejsc, w których tu, e, będą najprawdopodobniej zawracać bądź iść po dany poziom. No i tutaj co możemy zobaczyć i co możemy sobie oznaczyć? Otóż, tak jak mówiłem wcześniej, na jednodniowym wykresie mamy tutaj bardzo duży imbalans.
Tak, czyli jest tutaj bardzo duży imbalans na świeczce jednodniowej. Tak, to był właśnie ten spadek w piątek. E, musimy pamiętać o tym, że mimo zatwierdzenia przez S E C Bitcoina, e, E T F-ów na Bitcoinie, e, instytucje już dawno siedzą załadowane e, w Bitcoina. Nie było to, e, że tak powiem, jakieś zdziwienie wielkie, że instytucje pakowały się już na niższych poziomach. Tak? I dlatego zachęcali teraz do tradingu na Bitcoinie, na e, zakupie właśnie tych E T F-ów po to, żeby sprzedać po jak najwyższej cenie. Tak? Czyli w tym miejscu mieliśmy bardzo dużo transferów już wcześniej od e, dziesiątego, ósmego do aż dwunastego. Mieliśmy bardzo dużo transferów z prywatnych walletów na różne giełdy, em, różne giełdy, także to był dla nas wskaźnik na to, że możemy się spodziewać nie wzrostów, a bardziej sprzedaży. Tak? No i ta sprzedaż tutaj nastąpiła w piątek, zostawiając nam bardzo duży imbalans. Mamy tutaj teraz zostawioną płynność ku górze, zostawioną płynność na dole, tak? Więc ja bym ostrożnie tutaj zakładał, e, że Bitcoin powinien jakkolwiek tutaj najpierw e, iść do góry, tak? Żeby wypełnić tutaj przynajmniej połowę tego imbalansu. Tak? Czyli tutaj mamy połowę imbalansu w tym miejscu tego jednodniowego, tak? Czyli wyjazd minimum do tego poziomu, tak? Pomiędzy poziomem czterdzieści cztery tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć dolarów a poziomem czterdziestu pięciu tysięcy sześciuset dolarów. Mamy tutaj imbalans, także gdzieś do tej strefy zakładałbym, że cena nam wyjedzie ku górze, tak? Po to, żeby, mówię, wypełnić minimum pięćdziesiąt procent tego dziennego imbalansu, bądź też po to, żeby wypełnić tutaj cały ten czterogodzinny imbalans, który tutaj właśnie się znajduje, i dopiero wtedy dalszą kontynuację po zebranie tej płynności.
Tak, oraz zebranie tej płynności. Te dwa knoty właśnie nam pokazują, że tutaj mamy bardzo dużo zebrane zleceń, tak, osób, które tutaj dalej shortowały, a cena wyjechała ku górze. Także czego bym się spodziewał w najbliższych godzinach, dniach? Tak, tu sobie też zaznaczymy liquidity. Tak, i e, zakładałbym tutaj bardziej najpierw wyjazd ku górze, tak, zebranie, wypełnienie imbalansu, po, minimum połowy imbalansu dziennego. E, jeżeli będziemy widzieli tu jeszcze cenę idącą ku górze, to znaczy, że będą chcieli wypełniać też e, częściowo bądź większościowo ten imbalans. Bo musimy pamiętać o tym, że cena może nam dojechać do połowy tego imbalansu czterogodzinnego, tak, i może tutaj nam wtedy zawrócić. Tu byśmy mieli bardzo ładny możliwy e, trade, tak? Oczywiście pamiętajcie, to nie jest żadna porada inwestycyjna, jednak tutaj nawet e, tak duży możliwy jest spadek. Także w najbliższych dniach, w najbliższych godzinach nie zdziwiłbym się, jeżeli cena właśnie mm, podjedzie nam pod pięćdziesiąt procent tego imbalansu. Tak? Możliwe, że nawet wyżej, mówię, wypełniając połowę tego imbalansu czterogodzinnego, bądź nawet cały, tak? I spadek po to, żeby zebrać tą płynność, która jest pod tym knotem, znajduje się, oraz płynność, która się znajduje na poziomie czterdzieści tysięcy sto siedemdziesiąt osiem. Tak? Czyli albo z tego poziomu, albo z tego poziomu tutaj szukałbym e, możliwości spadków, tak? Oczywiście pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę, to nie jest porada inwestycyjna, tak? Jest to tylko moja analiza tego, co może się wydarzyć, tak? Jednak nie musi. Pamiętajcie, że nikt nie jest nieomylny, a to jest tylko w celach edukacyjnych, żeby Wam pokazać, jak ja analizuję rynek, e, tutaj pod e, kryptowaluty, tak? Tym razem akurat pod Bitcoina, także pamiętajcie, żeby zawsze zrobić swój własny research i żeby nigdy nie polegać na czyimś zdaniu, tylko na tym, co my samemu potrafimy tutaj sobie przewidzieć, co może się wydarzyć na rynku, tak? Ja zawsze zakładam dwie możliwości. Tu akurat jest możliwość pierwsza, no druga wiadomo, że najpierw zebranie tej płynności, tak? Czyli zjazd ceny w dół, następnie wyjazd ku górze i wtedy jeszcze raz tutaj short, tak?
Oczywiście może to nie nastąpić, możemy mieć tutaj wypełnienie i wyjazd dalej, tak? Mogą być jakieś informacje, które e, spowodują tutaj wyjazd ceny ku górze, tak? Jednak bardziej zakładałbym mm, z racji tego spadku, tak? Wypełnienie tego imbalansu i później z order flow pójście e, w dół, tak? Sądzę, że przed halvingiem powinniśmy widzieć jeszcze jakąś zdrowszą korektę na rynku. Ode mnie to tyle w tym tygodniu. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta analiza, że e, dodacie do tego może jakieś swoje e, spostrzeżenia, tak? Jeżeli macie jakieś e, spostrzeżenia, które chcielibyście dodać, to napiszcie w komentarzu, tak? Jak Wy uważacie, gdzie Bitcoin będzie znajdował się w najbliższych godzinach, tak? W najbliższych dniach, jak ten tydzień według Was wygląda, na jakie poziomy możemy tutaj liczyć. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie materiału do końca. Oczywiście zostawcie łapkę, e, możecie zostawić też komentarz właśnie z tym, co uważacie za słuszne, jeżeli chodzi o Waszą analizę Bitcoina. Pomoże to rozkręcić algorytm po to, żeby ten content mógł dotrzeć do jak największej ilości osób. Oprócz tego zapraszam osoby chętne na odwiedzenie mojej strony w w w kropka the goldfather kropka club, na której możecie znaleźć dostęp do wskaźników Pips Harvester, mojej strategii, jak i również do zamkniętego bloga, na którym prowadzę analizy live. E, staram się robić to minimum e, cztery razy w miesiącu, e, żeby miało to sens. Robię to w niedzielę. Tak? Dodatkowo wrzucam też tam swoje propozycje analiz pod Smart Money Concept. Dodatkowo pamiętajcie, że w tym tygodniu ruszam z zamkniętą grupą, na której e, będę wrzucał propozycje projektów, w które sam e, będę wchodził, w które już wchodzę, tak, projektów już mamy na grupie dwadzieścia jeden, będzie tych projektów ponad czterdzieści. Są to projekty żadne memecoiny, tak, nie ma, taż, nie ma tam też również Bitcoina ani Ethereum. Są to projekty, które moim zdaniem, tak, mogą gdzieś tam zrobić jakieś ładne wzrosty. Także życzę Wam wszystkim udanej niedzieli i widzimy się w następnej analizie. Cześć!